To tak, tam na Mika kurwa znać. Rozłożyła. Mhm.
Nigdy nie miałam chłopaka. Nie pamiętam, żebym kiedykolwiek wzbudziła zainteresowanie mężczyzny. Postanowiłam zmienić swoje życie towarzyskie w internecie i zaczęłam nawiązywać kontakt z mężczyznami. No i wtedy dostałam wiadomość od chłopaka o imieniu Arek. Skontaktował się ze mną przez Instagrama i powiedział, że obserwuje mnie też na TikToku i że uwielbia mój profil. Arek nie miał zdjęcia profilowego, ale widziałam tam nić mojego wspólnych znajomych.
Tak, są opowiadane historie prawdziwe z życia wzięte. Tak, w pierwszym pomieszczeniu trzeba słuchać opowiadanej historii, będą używane wyrazy na przykład dwa tygodnie, cztery miesiące, trzy lata. Tak? To są cyfry. Te cyfry mają posłużyć jako kod. Ten kod trzeba będzie wpisać w klawiaturę, zatwierdzić, aby mieć możliwość przejścia do kolejnego pomieszczenia. Tak? Następne pomieszczenia, czyli drugie i trzecie, polega już na rozwiązywaniu zagadek. Są tam różnego rodzaju przedmioty, są poukrywane te właśnie wskazówki, cyfry. Te przedmioty możecie przestawiać, obracać, oglądać, żeby pozyskać ten kod dostępu, prawda? Przedmioty oznaczone znakiem X są nie do ruszenia, tak? Ich nie ruszamy, nie przestawiamy, nie podnosimy, nie oglądamy, tak? W przypadku jakiegoś tam problemu e, czasowego, tak? Z pozyskaniem tego kodu, e, na wyświetlaczu pojawi się już pełny, tak? Czyli macie tam, jak to się mówi, na każde pomieszczenie przeznaczony stosowny czas, jeżeli się nie wyrobicie pozyskać tego kodu, no to wam się na wyświetlaczu pojawi pełny, wprowadzacie i przechodzicie do kolejnego pomieszczenia, tak? W każdym pomieszczeniu będzie taki, no, już charakterystyczny zapach, te przedmioty będą wyglądały na takie jakby brudne, zużyte, no to wszystko jest nowe, ale ma po prostu spowodować, żebyście się czuli w takich warunkach, jak są przetrzymywane te osoby, tak?
Także jeszcze dla, dla waszej wiadomości nie ma tam żadnych bakterii, zarazy, wszystko jest czyste.
Wszystko jest nowe.
Natomiast ma sprawiać tylko takie wrażenie i jeszcze żebyście się nie obawiali, ponieważ my będziemy was oglądać na monitoringu.
Takie wrażenie.
Tam w każdym pomieszczeniu są kamery, więc nie ma się czego bać.
No i oczywiście staramy się nic ze sobą na pamiątkę nie zabrać, tak?
Bo my to wszystko oglądamy.
No, w razie, tak jak koleżanka mówiła, ktoś tam zaniemoże, źle się poczuje, po wyjściu zgłaszamy do nas i tutaj koleżanka będzie udzielać pierwszej pomocy.
Myślę, że możemy wchodzić. Zaraz zobaczymy.
Cześć, Andrzej. Kamerujesz? O, cisza.
No właśnie o to chodzi, no.
Łożecka przy telefonie, tutaj jest wypadek przy ratuszu, ulica.
Przecież leży, a nie wypadek.
E, W jakim, w jakim pani znajduje się miejscu?
Przy ratuszu.
Jak, e, jaka miejscowość?
Bielsk Podlaski.
E, rozumiem, a co się stało?
Eee, Hania, co się stało?
Leży nieprzytomny pan na ulicy.
A oddycha czy nie?
Leży nieprzytomny i I nie, i nie oddycha, i nie oddycha.
No musi sprawdzać, tak? Nie oddycha.
Nie oddycha.
Nie oddycha.
Nie oddycha.
Dobra.
Jasne, rozumiem. Czy wiecie, jak udzielić pierwszej pomocy osobie poszkodowanej?
Koleżanka sobie poradzi.
E, rozumiem, ja już wysyłam karetkę. E, może się pani rozłączyć, pomóc?
Nie, to może pan wytłumaczyć. Może pan tłumaczyć cały czas.
Nie, no to ja nie mam.
Policzek do ust i nosa. Patrzysz tutaj, tak? I czy klatka się unosi, czy tu jest powietrze, czy
Tak, unosi się. Nie unosi się.
Dobra, i co dalej?
No chyba przechodzę do tego.
Do tego, tak.
No i tak odmierzam, prawda? Tutaj kładę palce.
Ogólnie trzeba znaleźć, powiedzmy, środek klatki piersiowej albo jedną trzecią dolną mostka.
No, o tu.
Gdzie jest mostek? Tu, dobrze. Splatamy ręce, no. I
O Boże!
staraj się nie zginać jakby łokci, nie? Wyprostowane. Tak jest.
Jezu!
I dobra. I, a w jakim tempie uciskamy?
W jakim tempie?
Równym.
No ale jaka czy... Znaczy trzydzieści to jest uciśnięć, ale tempo uciskania, nie? To jest tak uciśnięć sto do stu dwudziestu na minutę, nie? Czyli dosyć dużo. Czyli musisz szybciej zdecydowanie.
Jezu.
O tak. E, dobra, a głębokość uciśnięć?
No tak jakby jak czujesz.
Tak, pięć centymetrów, ogólnie tak hen to wymiar, tak że tak powiem, jedna trzecia, tak, naszej tutaj tego wymiaru mostek plecy, nie?
I już uratowałam?
E, tak, już to raz. A propos oddechu, czy trzeba tak metodą, tak,
To już jest w skrajnych jakichś przypadkach.
Nie musimy tak jakby, nie? Czyli prowadzimy nieprzerwany ucisk, aż przyjadą służby i przejmą od nas.
Tam też ciekawie.